Hej, cześć, witajcie! Z tej strony Maciol. Dziś mam dla was dość nietypowy odcinek, mianowicie przedstawiający broń M pięć K w Battlefieldzie trzy, rzecz jasna. Co już na pewno możecie zobaczyć na, e, na <laughs> załączonym obrazku. E, niestety dźwięki z filmu musiałem... z-, opowiem wam chwilę o obróbce, bo to jest naprawdę hu, masa roboty. Na początku nagrania to jest kilka, trzy cztery godziny nagrań. Następnie siedzenie, poświęciłem to jakieś trzy kon-, kolejne godziny, żeby wyciągnąć najlepsze fragmenty, odpowiednio je przyciąć i tak dalej. Wszystkie fragmenty tutaj to są jakieś, mm, że tak powiem, większe akcje z udziałem M pięć K. E, na, na przeróżnych klasach, bo to jest broń, od razu wam powiem, na wszystkie klasy. I, e, tutaj macie, e, taką kompilację, jak gdyby najlepszych moich, em, nie wiem, killstreaków, że tak powiem, e, kom-, kompilacji, kombina-, kompilacji, dobrze, kompilacji killi, po prostu gdzie zdobyłem jakieś wię-, więcej punktów, czy, y, był jakiś unlock, y, istotny. Bo mm, z tego, co mi się wydaje, jednak nie ma tutaj nagranych zdobywania wszystkich unlocków. E, sam chyba parę magazynków, lep, Boże, celowników pominąłem. Więc tak jak mówię, najpierw trzeba z tych trzech czterech godzin materiału powyciągać najlepsze te, znaczy według mnie momenty, które się nadają. Następnie, e, wy-, musiałem powycinać w każdym fragmencie dźwięki, ponieważ, em, jest to normalna rozgrywka w Battlefieldzie, a zazwyczaj to u mnie wygląda tak, że ja albo słucham muzyki, albo gadam z Matrixem, albo coś jeszcze innego, że są inne dźwięki w tle. Także niestety tutaj nie będziecie mieli dźwięków, e, z gry. Są wszystkie wyciszone. E, następną rzeczą, myśl, e, odnośnie obróbki to właściwie to chyba wszystko. Po prostu chciałem wam przedstawić tak trochę, że to naprawdę jest masa, masa pracy, żeby to dobrze obrobić. I teraz oczywiście komentarz, który w tej, to co w tej chwili mówię, nie jest nagrywane na żywo, z jasnych powodów. Dogrywam go w tej chwili oglądając, y, filmik z Battlefielda, mm, ten już gotowy do nagrania, później dorzucę do niego swój, y, głos, ten komentarz, który mówię, także możliwe, że niektóre akcje w miarę na bieżąco będę starał się komentować. Teraz o samym M pięć K. Jest to broń, myślę, mm, godna uwagi. Po wyjściu bodajże ona była z Close Quarters. Tak mi się wydaje. Tak, to jest broń... Tak, broń z zadań z, clo-, z Close Quarters, czyli no albo musicie mieć dodatek Close Quarters, albo Premium. Szczerze polecam wam Premium, yy, ponieważ możecie mieć wszystkie dodatki, jakie wychodzą dwa tygodnie wcześniej, no i masę bajerów wam do tego dodają. Najważniejsze są te dodatki, bo płacicie raz, yy, koło stu złotych i wszystkie dodatki macie zapewnione.
do, do Battlefielda. Więc y, samo M pięć K, zrobienie zadania, no jest trudne, żeby zdobyć to M pięć K oczywiście, bo to jest zadanie. Jest to dość trudne, nie powiem, że nie musicie się, musicie zająć po, y, po, no, jakąś pozycję w pierwszej piątce w trybie mistrz broni, czyli tak zwany popularny i oczywiście z angielskiego Gun Game, tryb, gdzie zaczynacie od pistoletu, a kończycie na nożu. Na pewno z wielu z wam znany, wielu z was znanym, znany jest ten tryb, ponieważ no, jak wyszedł Close Quarters, to wszyscy się jarali, że nowy tryb i tak dalej. Ale dalej dużo ludzi na nim gra. E, więc według mnie, mimo że zadanie jest no trudne, nie powiem, że nie, e, to opłaca się je zrobić, pograć. Grałem bardzo, <laughs> bardzo dużo razem z Matrixem w trybie Mistrz Broni. Udało nam się wreszcie uplasować w pierwszej piątce mi i jemu w którymś tam meczu, jakoś lepiej nam poszło, no i udało nam się odblokować to M pięć K. Do tego tam musicie nabić jeszcze chyba pięćdziesiąt kili z karabinów maszynowych, coś takiego, to już w porównaniu z tym zajęciem miejsca w pierwszej piątce to jest banał. Tak przynajmniej uważam. Rzecz, rzecz banalna, mało istotna. Także zadanie, wiem, że troszeczkę się powtarzam, ale jest to, jak mówiłem, pierwsze tego typu nagranie, gdzie komentuję y, broń w tym przypadku. Y, I y, cholercie, zgubiłem wątek. Odnośnie zadania mówiłem, aha, że zadanie naprawdę polecam wam jednak poświęcić, no zależy jak komu idzie. Ja potrzebowałem dużo czasu, żeby zająć miejsce w pierwszej piątce i yy, odblokować tę broń, jednakże naprawdę się to opłaca. Broń jest świetna jak i na tryb normal, jak i na hardcore. Na hardcore rzeczywiście gra się nią prościej, ale mimo to, że się gra prościej, to jednak e, nie ma tak dużej różnicy, czy normal, czy hardcore. Na tym i tym trybie naprawdę gra mi się świetnie. E, Do M pięć K odblokowałem już wszystkie unlocki. E, Po kolei je tutaj co trochę macie na filmiku. Mam nadzieję, że będzie to dobrze widoczne i tak dalej z tych wycinków akcji. Co do samej broni, już omawiając ją, naprawdę ona mi się spodobała. Oglądałem już kilka filmików, jak ludzie nią grają i wydawało mi się, że tak łatwo się nią gra. I coś w tym jest, że ta broń ma taką swoją łatwość em, grania, no nie, nie, nie umiem się wysłowić za bardzo. Jest, nie jest ona trudna, może tak, do grania, nie, jakoś specjalnie jej nie nosi, nie wiem, nie ma jakoś małego magazynka. Szczerze mówiąc, nie zauważyłem w niej większych minusów, bo, bo każda broń ma jakieś minusy, a w tej, no nie wiem, czy po prostu tak mi się wydaje, że jest taka świetna, czy nie umiem dostrzec, czy po prostu faktycznie ta broń nie ma jakichś znacznych minusów. Tam drobne na pewno jakby się znalazły, można by tutaj o tym dużo mówić, że jakieś mm, w niej e, w niej no jakieś wady, no każdy, wszystko ma swoje wady. O jakichś jej wadach można by dużo pewnie opowiadać, tutaj sprzeczać się. Każdy miałby inne zdanie na ten temat, ale myślę, że ona nie ma większych wad. Dość duży magazynek po odblokowaniu większego magazynka, magazynka trzydzieści jeden amunicji. Broń jest mała, więc poręczna, szybko się ją przeładowywuje. Yy, nie, nie ma większej ciężkości, znaczy nie, akurat tutaj w Battlefieldzie nie ma znaczenia ciężkość broni dużego, ale nie tak jak krowa, jest po prostu fajna, poręczna broń i do tego mm, wyposażona w odpowiednie unlocki czyni ją naprawdę świetną, bym powiedział. Chwyt przedni, w moim przypadku celownik holograficzny, to jak to już chcę, po prostu dobrze mi się z nim gra i nie zamierzam go zmieniać, ewentualnie na kobrę bym go zmienił, ale dobrze mi z nim. I do tego powiększony magazynek i naprawdę gwarantuję wam, że na małych mapach, szczególnie close quarters, będzie wam się grało świetnie z tą bronią. Jeżeli i taka, taka, takie teraz mi przyszło do głowy, jeżeli mielibyście jakiekolwiek pytania, to, to piszcie w komentarzach, chętnie poopowiadam, bo z bronią grałem no i długo, długo i dalej nią często gram, bo no jest naprawdę godna uwagi. Myślę, że y, temat tej broni y, może nie wyczerpałem całkowicie, ale coś wam chociaż trochę przybliżyłem y, i myślę, że pomoże wam to może w rozgrywce, y, jeżeli chodzi o Battlefield trzy. Także już podsumowywując, y, polecam wam tą broń, naprawdę, mimo że trudno, przynajmniej dla mnie trudno było ją odblokować, to ją wam polecam, żebyście się trochę pobawili z tym unlockiem, dobrze, z tym unlockiem, z tym zadaniem, o, tak to powiem, z tym unlockiem. I potem po prostu początki może będą trudne, mały magazynek, dwadzieścia naboi to chwila i już macie wystrzelane, ale mimo to ją wam polecam. I także już nie przedłużając, bo widzę, że filmik się skończył, mam nadzieję, że moja wypowiedź na temat tej broni wam się podobała. Ocencie to w komentarzach. Trzymajcie się i cześć!